Moi kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mamy poniedziałek, nowy tydzień, drugi tydzień naszych ferii, ferii szkolnych. Ada w domu, jeszcze tydzień czasu odpoczywa, w sumie to powinna czytać lekturę. I tak wiecie, a to pojechaliśmy trochę w góry, a to to, a to tamto, a to jacyś znajomi. I tak ciągle mi ktoś, kochani, tutaj psoci, zobaczcie, ktoś mi postawił wycieraczki. Ciekawe, kto miał taki śmieszny pomysł. No nie, no ale jakiś żartowniś. Słuchajcie, ja się znam na żartach, więc nie mam z tym problemu, absolutnie. A w ogóle jak jasno, słuchajcie, na dworze. Matko, prawie wiosna, a w połowie zimy. Zdaję sobie doskonale z tego sprawę. Pojedziemy teraz, słuchajcie, na chwilę do piekarni. Kupię pieczywo, żeby było. U nas tego chleba teraz bardzo dużo idzie pieczywa, ponieważ mój Grzegorz chodzi do pracy i słuchajcie, codziennie kanapki, to wiecie, leci. Jak jest facet w domu, to tego jedzenia idzie zdecydowanie więcej, przynajmniej pieczywa. Bo jak byłyśmy same z dziewczynami, to jakoś tak, wiecie, a to serek, a to jogurt, a to jakiś owoc, a to jakaś, wiecie, jogurt z owocami i na przykład z granolą. Także tego pieczywa zdecydowanie mniej. Słuchajcie, zaraz sobie skręcę jakoś, może. I tak to wygląda. Dzisiaj jakie plany? Słuchajcie, muszę trochę odgruzować dom, bo w weekend nas nie było, więc nazbierało mi się. Po pierwsze, nie nawet prania do prania, tylko prania do składania. A jak jest pranie niezłożone, to robi się takie jakieś dziwne uczucie burdelu w domu. Bo wiecie, to pranie leży gdzieś tam na kupie, na krześle czy na fotelu i robi takie wrażenie, że Boże, jaki tu jest bałagan, słuchajcie, latacie. Nie wiem, coś mi się to, słuchajcie, dynda. Ale co, nie będziemy teraz gadać, słuchajcie, widzimy się w domu, podjadę tylko tak jak mówię, na chwilę do piekarni i szybciutko wracam do domu, będziemy ogarniać chałupę. Tak, kochani, jestem w domu, jestem w sypialni. Zjadłam sobie, słuchajcie, taką ala kolację. Bluzeczka z atomówkami. Szkoda, że nie moja, Agatki, ale sobie użyczyłam, słuchajcie. Co u nas słychać? Moi drodzy, dzisiaj jest poniedziałek, więc bardzo ciężko mi było po tak intensywnym weekendzie zebrać się w ogóle do pracy, do czegokolwiek. Więc stwierdziłam, że tak, jest stos prania do składania. Zobaczymy, jak mi pójdzie vlogowanie, w sensie rozmawianie z wami. Jeśli w miarę niedługo, to postaram się jeszcze spróbować coś ogarnąć, ale też chcę zadbać o buzię, bo już dawno nic nie robiłam, w związku z tym trzeba by coś, wiecie, umyć, oczyścić. Mam taką maseczkę z Isany, słuchajcie, i ona jest maseczka peel off, maseczka głęboko oczyszcza pory, zawiera węgiel aktywny, cynk, poprawia wygląd skóry.
I wiecie co, troszkę się obawiam, więc chyba tego nie zrobię, bo tam jest cynk, a jak pamiętam dobrze, gdy miałam problemy z tą swoją skórą na buzi, to jak miałam krem czy maść z cynkiem, to swędziało okropnie, więc podejrzewam, że jestem uczulona na cynk i albo moja skóra po prostu nie toleruje cynku, więc co, odpuścimy. Moi kochani, jeszcze podsumowując, słuchajcie, ten wyjazd nasz weekendowy, szybki, do Zakopanego, w ogóle no może nie do samego Zakopanego, słuchajcie, dla mnie Zakopane to jest totalna porażka. Słuchajcie, nie wiem, chyba Zakopane zrobiło się coś jak w stylu Władysławowo i jest tak dużo osób chętnych, zainteresowanych tam być, że dla mnie to już nie jest moje miejsce na ziemi, słuchajcie, więc stwierdziłam, że takie wszystkie te ościenne miejscowości są dużo, dużo lepsze do wypoczynku niż stricte samo Zakopane. Na pewno nie w sezonie letnim, czy też ferie, wakacje. Moi kochani, więc byliśmy w Chochołach, Witów nawet to się nazywa. Byliśmy też, kochani, na Kuligu w Zębie. Nawet bym mogła powiedzieć, że minęliśmy ten, wiecie, minęliśmy ten znak, gdzie pisało ząb skreślony, więc minęliśmy ząb i wyjechaliśmy na przepiękną polanę, kochani. I ja już nie wiem, co tam jest za miejscowość, ale tam mieliśmy wykupiony kulig właśnie dla całej naszej ekipy. W ogóle to jest bardzo dużo osób zainteresowanych, chętnych właśnie spędzać w ten sposób jakąś taką dodatkową atrakcję, jeździć na kulig, później ognisko, kiełbaski, wiecie, oscypki z żurawinką, później, wiecie, jakiś tam gorący grzaniec, czy gorąca herbatka z cytryną, która była przepyszna, więc słuchajcie, multum, multum osób zainteresowanych i nawet wczoraj, nie, dzisiaj rano zobaczyłam na Facebooku, to kochani, wiecie ile ludzi jeździ na te kuligi? To nie tylko ja mam taką fanaberię i nie tylko ja chcę pokazać dziecku, jak to dawniej jako dziecko jeździłam z dziadkiem, koniem i saniami. Chciałam, żeby też zobaczyła, jak to wygląda i że tak można, bo Ada nigdy nie miała okazji, zresztą Agatka chyba też nie, wiecie. Ada nigdy nie miała okazji właśnie przejechać się właśnie czy saniami, czy wozem z koniem i w ten oto sposób miała taką sposobność. Dodatkowo wracając z kuligu, Ada miała możliwość usiąść obok pana woźnicy który miał, wiecie, w zaprzęgu te dwa konie i sobie zobaczyć, jak to jest, wiecie, siedzieć obok. I ja zresztą czasami jeździłam w ten sposób. Zresztą wcześniej, słuchajcie, przecież w tych wszystkich domostwach, gospodarstwach nie było traktorów, były konie i tym koniem i wozem przeważnie się ludzie przemieszczali i to było całkiem naturalne. To też nie rozumiem, skąd teraz taki ogromny hejt na mnie, moją wycieczkę, słuchajcie, moją fanaberię, że w ogóle konie, zwierzęta, no wiadomo, każdy się przyczepi, każdy lubi coś innego, każdy uważa coś innego. Oczywiście nie jestem za tym, żeby koń wyciągał, wiecie, bardzo dużo, jeden koń wyciągał bardzo dużo ludzi nad Morskie Oko, w tom i z powrotem w 40-stopniowym czy 35-stopniowym upale, ale słuchajcie, przecież zresztą nie będę się tłumaczyć, nic się złego nie działo, nie zauważyłam, żeby coś było, co odbiega od normy. Ja się wychowałam na wsi i dla nas to było normalne. I jeżeli ktoś kiedykolwiek miał styczność z koniami, to właśnie w ten sposób ludzie się przemieszczali, właśnie za pomocą wozu czy sań. Mój dziadek też miał sanie, miał wóz. I teść mój jako dziecko również cały czas jeździł koniem z wozem ze swoimi rodzicami, to też było naturalne. No wiecie, czasy się też zmieniają, więc to podejście też się zmienia ludzi i absolutnie ja nie neguję opinii innych, każdy ma prawo się wypowiedzieć, ja też. Dobra, moi kochani, co ja wam chcę pokazać? Na Sheinie zamówiłam sobie, słuchajcie, takie plastry, które się przykleja tutaj, moi kochani, tu, takie kawałeczki i w ten oto sposób robimy makijaż, później odrywamy ten plasterek i mamy przepiękną kreskę, odcięcie cieni do kątem oka i możemy sobie fajnie wyprofilować właśnie te wszystkie, wiecie, ten makijaż właśnie w ten sposób fajnie można sobie pomóc, a nie kombinować, wiecie, kreską, później wycierać i tak dalej. Jest to duże ułatwienie. Przyszło mi też takie opakowanie malutkie, ono też kosztowało grosze i to jest takie opakowanie na tabletki podróżnie. To znaczy, że jeżeli przyjmujemy jakieś leki na stałe lub potrzebujemy na przykład nie brać całych opakowań, to w ten oto sposób, słuchajcie, będę umiała otworzyć, kochani. Mam takie opakowanie, w którym mieszczą się 4 przegródki i na przykład tutaj sobie wrzucę Euthyrox, tutaj sobie wrzucę ze dwie tabletki przeciwbólowe, tutaj jeszcze sama nie wiem co i tutaj też nie wiem co i w ten oto sposób możemy sobie zamknąć i przewieźć tak tabletki. Mamy gotowy taki zestaw podróżny. Mam też, moi drodzy, też z Sheina opakowanie na biżuterię. Mam na myśli Małe kolczyki, wkrętki, pierścionki, czy ewentualnie jakąś bransoletkę czy łańcuszek, który nie ma za dużej zawieszki. I słuchajcie, to jest bardzo fajne. Zobaczcie, ogromne mega opakowanie. I tutaj w środku są takie pojemniczki. Zobaczcie, każdy pojemniczek możemy osobno otworzyć. W ogóle to powiem Wam, że mają super pomysły. Zobaczcie, i wrzucam pierścionki. Możemy to zastosować do czego tylko chcemy, ale ja tutaj widzę właśnie wszystkie moje całą moją biżuterię, która się będzie mieścić i w ten oto sposób będę mogła szybko znaleźć kolczyki, które chcę. A często kupuję, słuchajcie, w Rossmannie czy jakiejś pestce ze stali chirurgicznej właśnie, czy kolczyki, czy jakąś tam łańcuszek, bransoletkę, cokolwiek. Zobaczcie, jakie super. I to też przyszło za grosze. Tak w ogóle, słuchajcie, podsumowując ten wyjazd nasz do Zakopanego i nie tylko, to trafiliśmy na super fajną, świetną pogodę. Było tak sam raz, słuchajcie, pierwszy raz miałam możliwość spróbować jeździć na nartach. Z różnym skutkiem, wywróciłam się dwa razy i powiem Wam szczerze, że totalnie mnie zaskoczyło, dla mnie jako laika, wygląd nart i ich ciężkość tych butów, jak to ciężko się w ogóle zakłada, jak to się ciężko w tym w ogóle chodzi. No wiadomo, w nartach się nie chodzi, nartami się jeździ, ale słuchajcie, dla mnie, dla osoby, która nigdy nie miała nart na nogach, to słuchajcie, dla mnie to kosmos. Nawet nie za bardzo umiałam wyjechać tym, wiecie, tym wyciągiem do góry, a co dopiero zjechać, chyba że na tyłku. I też to wcale nie jest takie proste, ponieważ narty, jak przewrócę się na nartach do tyłu, to już nie ma szans, żebym wstała. Jeszcze jak mi się pokrzyżują te nogi z nartami. Najlepiej się przewrócić na bok i też nie umiałam sobie wstać, kochani, jeżeli to było ze skosa na górce. Więc jeśli by to była jakaś płaska powierzchnia, no to może by mi się jakoś udało. Te narty wcale nie jest tak łatwo wypiąć, w sensie, jeżeli chcę zdjąć je, to tak należąco, wiecie, rękoma nie bardzo, ten zatrzask jest bardzo mocny. Wiecie co, w sumie to się cieszę, że miałam taką możliwość, takie doświadczenie, żeby zobaczyć, jak to jest. Ada też próbowała, mój Grzesiek bardzo dobrze sobie radzi. Ja natomiast, słuchajcie, wydawało mi się, że jeżeli ja umiem jeździć na łyżwach i umiem złapać balans, to będzie w ogóle dużo prościej, ale wcale tak nie było. Myślę, że jeszcze kiedyś spróbuję i powoli, powoli może mi się uda złapać, wiecie, te wszystkie ruchy. Dobrze by było wziąć instruktora Mam znajomych, którzy umieją jeździć na nartach, więc nam pomagali i bardzo im za to dziękuję. Naprawdę fajne doświadczenie, coś nowego, czego nigdy jeszcze nie robiłam. Oczywiście Adusia też skorzystała i wszystkie inne dzieci z jazdy na oponach i powiem Wam, że to było ekstremalne doświadczenie, bo te opony nabierały niesamowitej prędkości. Wyrzucało te opony tak na boki, wiecie, w takiej kolebce ze śniegu, z lodu, że Ada mówi, że mamo, byłam przerażona. A dzieci były w różnym wieku i byli też dorośli, a taka opona mieściła tylko jedną osobę, także jakby się ktoś nie trzymał, słuchajcie, w tej oponie za te takie rączki, to jest szansa, żeby wypadł na którymś z tych, wiecie, podrzutek. Dodatkowo byliśmy, słuchajcie, jeszcze na tym kuligu i właśnie chciałam powiedzieć, że na tym kuligu, jakby się ktoś wybierał, to <clears throat> nie wystarczy kurtka taka z membraną 10 tysięcy, tylko trzeba naprawdę wziąć jeszcze jedną kurtkę, nałożyć na siebie i czapę, i szalik, bo wieje tak, słuchajcie, akurat myśmy trafili tak, że jadąc saniami naprawdę było zimno i taki wiatr był dosyć mroźny, więc zmarzliśmy. W sumie ja to nie zmarzłam, wiecie, miałam podwójną kurtkę, wzięłam sobie zwykłą taką kurtkę narciarską, dodatkowo jeszcze zwykłą kurtkę taką większą i było mi ciepło. Jadusi chyba też było ciepło w sumie. Zresztą pan, który jedzie tymi saniami, to zanim w ogóle ruszy, to daje nam takie koce, takie wiecie, góralskie, grubaśne, nie wiem z czego, i przykrywamy sobie nóżki. Także tutaj jest nam w nogi wtedy ciepło. Wracając, słuchajcie, z kuligu mieliśmy przygotowane takie stanowisko, gdzie już paliło się ognisko, już można było sobie smażyć kiełbaskę, która była tam przygotowana, były oscypki, była musztarda, ketchup, jak dobrze pamiętam, chleb ze smalcem, były te oscypki z żurawinką, no i na ciepło i herbatka, i grzaniec. Dodatkowo obok była taka jakby karczma, w której mieliśmy podawaną kwaśnicę i bigos, w zależności co tam kto wolał. I oprócz tego, jak już byliśmy w tej gospodzie, mogliśmy posłuchać góralskiej muzyki na żywo i to też było bardzo intrygujące, fajne, dosyć przyjemnie i takie klimatyczne. Także bardzo miło wspominam. Jeżeli chodzi o koszt kuliku, nie wiem, chyba 120 zł od osoby dorosłej, a 100 zł od dziecka. Chyba tak było, tak mi się wydaje, że tyle zapłaciłam, chyba że się mylę, ale wydaje mi się, że w ten sposób. Więc cena godna tego, co było przygotowane, naprawdę. I powiem Wam, że zainteresowanie niesamowicie duże i tak sobie myślę, że warto tam, w to miejsce, gdzie był ten kulik, pojechać latem, Ponieważ są tam przecudne widoki, ogromna polana z widokiem na całe Zakopane i w ogóle góry. Ale to taki widok, słuchajcie, jak panorama. I tak sobie myślę, że, bo są tam też pensjonaty na tej górce, na tej polanie, na tej łączce, że fajnie by było jechać latem i wieczorkiem sobie po prostu tam na kocyku przesiadywać i patrzeć na ten przepiękny widok i to oświetlone miasto. Słuchajcie, właśnie po wyczyszczeniu buzi zwykłym płynem micelarnym, słuchajcie, co to w ogóle jest? Nivea, twarz, oczy, usta, 0% pozostałości z Nivei. <coughs> Natomiast na buzie, słuchajcie, krem oliwkowy, oczywiście znacie go, kultowy krem oliwkowy, cera sucha i normalna, z Ziai. Z Ziajki? Z Ziajki, tak. I czuję tą skórę taką, wiecie, taką niesuchą, taką fajną, nawilżoną właśnie po tym kremie oliwkowym. Nie za często go używam. Raczej staram się używać tego nie CeraVe, tylko Cetaphil. O, ja używam Cetaphilu, 50 czy 60 zł kosztuje, ale ta tubka naprawdę na bardzo długo wystarcza, więc spoko. Dzisiaj też w ogóle muszę umyć Adusi włosy. Adusia ma takie problemy ze skórą włosów. Mam na myśli, że szybko się łuszczy i taka się robi, wiecie, sucha we włosach i to nie jest na całej głowie, tylko w takich dwóch miejscach. No, pani dermatolog stwierdziła, że jest to alergiczne, więc raczej używać takich delikatnych rzeczy do mycia. I kupiłam, słuchajcie, Emolium szampon i jest bardzo dobry, słuchajcie, umyję i jest naprawdę fajna skóra głowy, nie łuszczy się, jest taka nawilżona, ale jaki jest minus? Oczywiście szybko się przetłuszczają te włosy, więc Adusi włosy wystarczają, miałam powiedzieć, Adusi włosy trzeba myć co 3, przepraszam, co 3-4 dni, bo się po prostu robią najzwyczajniej w świecie przetłuszczone. I tak dzisiaj właśnie zauważyłam, że już czas, że już jak tutaj są ładne, słuchajcie, to od skóry głowy, tam gdzie przeważnie myję tym szamponem dosyć intensywnie, są już takie dosyć, wiecie, lepiące, więc trzeba je umyć, ale fajnie, że taki szampon jest i mogę jej jakoś tam ulżyć i ta głowa ją nie swędzi i może normalnie funkcjonować. Ona w ogóle dzisiaj to się uczy tabliczki mnożenia, uczy się, słuchajcie, czyta lekturę, bo ferie lecą, został niecały tydzień, a tu ta lektura tak leży, powiem Wam. Tak się za bardzo nie chce, chce się bawić, chce się grać na Xboxie, chce ze śniegu korzystać, a to byliśmy na wyjeździe i ten czas leci, a lektura leży, kochani, a lektura leży.